Co to było? <laughs> Cześć wszystkim, to ja Daliggowski. Dzisiaj zagramy w T F A i jak widać będę robił osiągnięcia. Ale czy aby na pewno? Jestem na moim main koncie. Daliggowski, czy ty przypadkiem nie masz dosłownie wszystkich osiągnięć zrobionych na swoim main koncie? O, właśnie coś zrobiłem. E, no właśnie, panie i panowie, nie mam. E, już wam, już wam pokazuję. Ja kolejne osiągnięcie robię. E, postanowiłem zresetować osiągnięcia na moim głównym koncie. I teraz tutaj będę robił moją serię z osiągnięć na moim głównym koncie. Teraz tak. Szybko wytłumaczę dlaczego. E, ponieważ wkurza mnie żonglowanie kontami. W sumie gdziekolwiek, ja nie lubię żonglować kontami, nie lubię mieć kilka kont, a na Steamie to trochę trwa, żeby się wylogować, zalogować i tak dalej, i tak dalej. Skoro o tym mowa, to wspomnę, że otworzyłem drugi kanał, link w opisie. Na YouTubie akurat to szybko się przerzucasz między kontami, jeśli jesteś zalogowany. Po prostu klikasz w to drugie konto i od razu jesteś i widzisz wszystko. Możesz nawet dwa kanały naraz podglądać i tak dalej, ale dobra. Praktycznie wszystkie osiągnięcia zresetowałem, klikając ten oto guzik. I teraz tak, pomysł na tą moją, w cudzysłowie, serię zrobienia osiągnięć w T F-ie, e, tak naprawdę wyciągnąłem znikąd. Po prostu chciałem mieć jakiś cel w grze, chciałem jakieś odcinki porobić ciekawe z jakimś celem i dlatego od, zrobiłem drugie konto, na którym nic nie miałem, żeby właśnie porobić te osiągnięcia. I ja nie wiedziałem, nie wiedziałem, że można po prostu kliknąć tutaj ten przycisk i zresetować wszystko. Dopiero po tam drugim czy trzecim odcinku zrobienia osiągnięć zobaczyłem w komentarzach, że ktoś napisał, że nie musiałem tego robić. Mogłem po prostu zresetować na swoim main koncie. Ale już po tych kilku odcinkach postanowiłem, dobra, już nieważne, będę robił na tym drugim. No ale zauważyłem, że mnie to bardzo wkurza. Ja nie wiem czemu, ja po prostu mam alergię na alt konta. Ja wszystko lubię mieć w jednym miejscu, ja nie lubię żonglować kontami. Nie wiem, ja po prostu jestem taki dziwny, e, dlatego panie i panowie zresetowałem wszystkie osiągnięcia, robimy je od nowa. Ja i tak tam za dużo progresu nie miałem, miałem, miałem chyba tam ze sto osiągnięć, naprawdę nie jest dużo. E, I teraz tak. Oczywiście są takie osiągnięcia, z których na przykład robiłem konkretny filmik, na przykład z Heavy'ego był ten jeden odcinek, Szalony Iwan. Tego osiągnięcia na przykład już nie będę robił na filmiku, no bo to już było zrobione, nie będę odgrzewał kotleta, więc ja po prostu to zrobię w wolnym czasie, żeby po prostu było zrobione, ale na przykład takie inne osiągnięcia, które idealne są na odcinek, no to faktycznie będę robił na odcinku, na przykład tutaj, Chrzest w płomieniach, zmuś dziesięć płonących przeciwników do skoczenia do wody. Idealny achievement na odcinek, po prostu podpalasz gościa jako pyro, wrzucasz go do wody i cześć, i tak dziesięć razy i może być śmiesznie. Generalnie, panie i panowie, mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli, mam nadzieję, że e, nikt nie był jakoś mega e, wczuty w mój progres osiągnięć i nie jest teraz e, zły albo, nie wiem, smutny. <laughs> Dla mnie to jest mega duży plus, bo mówię, no ja jestem dziwną osobą, mnie mega wkurzało to alt konto i to, że musiałem po prostu, no, żonglować tym kontem Bo ja nie lubię tego robić. Jestem po prostu trochę dziwny, jeśli chodzi o to, ale no... Przez to, że teraz robimy to od nowa, wy będziecie mieli więcej odcinków, a ja przynajmniej nie będę czuć bólu, jak będę nagrywał odcinek, no bo nie będę musiał żonglować kontem i tak dalej. Poza tym zawsze jak robiłem filmik z T F A, to tak naprawdę już nie miałem... Co to jest? To był heavy? <laughs> Jakie dziwne. Zawsze jak nagrywałem filmik z T F A, to nie miałem żadnego powodu, by grać na moim main koncie, co mnie też trochę wkurzało, no bo trochę tych przedmiotów tutaj mam, chcę sobie z nimi pobiegać, tak? Nie po to grałem w tą grę tyle lat, zbierałem te itemy, wydawałem pieniądze, żeby teraz tego nigdy nie dotykać. Więc to też jest jeden z powodów. No ale głównie chodzi mi o to, że po prostu no, no nie chciało mi się zmieniać tego konta i cały czas po prostu żonglować. I w ten sposób jest mi trzysta razy wygodniej, więc no mam nadzieję, że nikt nie jest zły. Mam nadzieję, że rozumiecie moją decyzję. Także panie i panowie, robimy wszystko od nowa. Jak widać, gram sobie snajperem, ale ja po odrodzeniu zmienię sobie na łowcę, bo pamiętam, że łowca tam miał kilka osiągnięć. Sobie je tam porobimy, mniej więcej też pamiętam, co to były za osiągnięcia, więc... Co to było? <laughs> Ja nie śledzę w ogóle tego, jakie oni przedmioty kosmetyczne dodają. Mi się to nie podoba. To nie wygląda jak Team Fortress. Ja na początku jak spojrzałem na to, ja myślałem, że to jest po prostu jakiś gruby żołnierz czy spy, nie wiem. Te przedmioty kosmetyczne, co ten Heavy u mnie ma w teamie, naprawdę są brzydkie, <laughs> mi się nie podobają. A jeszcze sorry, że wczoraj filmu nie było, ale generalnie chciałem wczoraj nagrać filmik, myślałem sobie, dobra, on będzie tam trwał, tam nagranie będzie trwał max godzina, szybko to zrobię, będzie git. Okazało się, że podczas nagrywania, e, <clears throat> no trochę dłużej mi to zajęło. E, generalnie będę wstawiał troszeczkę większy filmik z T F A, tro, taki no, to nie będzie zwykły gameplay, to będzie coś troszeczkę większego, ale nie, nie będzie nic takiego, nie wiem, me, mega wysokiej jakości, wiecie, wiecie jakie ja jestem. W sumie nie wiem, ile on będzie trwał, ale to będzie prawdopodobnie kilkugodzinny film z Team Fortressa. I no... E, wczoraj nagrywałem go i tak mówię sobie, dobra, zajmie mi to godzinę, nie? Nagranie zajmie mi <laughs> godzinę. I po dwóch godzinach patrzę, kurde, dwie godziny minęły, a ja, ja nawet w połowie nie jestem, <laughs> o kurde. Więc no, e, pracuję nad takim troszeczkę większym filmem. E, no on będzie trochę większy, ale mówię, nie spodziewajcie się jakiegoś, nie wiem, nie wiadomo jakiej jakości, znacie mnie, prawda? Znacie mój styl robienia filmu. Ja czasami lubię zmontować jakiś bardziej rozbudowany film, ale to nigdy się nie opłaca. Po prostu czas włożony w taki film nie gwarantuje lepszych wyników, że tak powiem, więc ja po prostu robię coś pomiędzy, tak? Nie, ja po tym meczu będę musiał faktycznie spojrzeć, jakie osiągnięcia ja mam do zrobienia, bo ja... Chyba było jedno osiągnięcie, żeby trafić e, wroga trzy razy z łowcy, nie zabijając go, po prostu muszę z niego takiego jeżozwierza zrobić. Też było przybij wrogiego grubego do ściany.
Okej, ja robię osiągnięcia jakieś. Ja tu już mówiłem chyba w poprzednich odcinkach zrobienia osiągnięć, ale ja po prostu brakuje mi jakiegoś celu w tej grze. Bo tak jak ja kiedyś mówiłem, ja lubię grać w jakąś grę i mieć jakiś cel do osiągnięcia, na przykład wyekspić tą broń, albo zrobić to wyzwanie, odblokować tamto. Jak ja po prostu odpalam grę, żeby bezmyślnie po prostu pobiegać, to się szybko mogę znudzić. Ja kiedyś tak nie miałem. Kiedyś normalnie odpalałem grę i grałem przez, nie wiem, sześć godzin e, bezcelowo po prostu, żeby po prostu for fun, tak? Tylko teraz dla mnie funem w grach jest zdobywanie czegoś, tak? Jak, jakiś cel. A w T F-ie tego nie ma. Kontrakty teraz są, ale dosłownie chyba jutro się kończy Halloween, a ja nawet pierwszego kontraktu nie zrobiłem. Ja się mega spóźniłem na Scream Fortress w tym roku, za co przepraszam wszystkie osoby, które <laughs> oczekiwały, że zrobię wszystkie te kontrakty i tak dalej, ale no kurde, nie w tym roku, po prostu no stało się, tak? Wybaczcie. Za rok będą. <laughs> Jak na razie musicie być zadowoleni z robienia osiągnięć. <laughs> Dobra, jak ja mam nadziać typa trzy razy nie zabijając go? Ja muszę znaleźć jakiegoś free-to-play heavy'ego, co nawet nie będzie ogarniał, że do niego strzelam. Ja chyba, żeby nie rzucać się tak bardzo w oczy, zmienię trochę loadout, założę coś mniej rzucającego się w oczy. To może być. Czy on naprawdę odbił strzał? Jak? <laughs> Nie trafiłem go ze strzały, nie trafiłem go z Sikfonda. Po co ja gram w tą grę? Ja jeszcze będę starał się nie reklamować tego co odcinek, ale no, e, tak jak mówiłem na początku, mam drugie konto. Jeśli ktoś nie wie, no to po prostu podzieliłem mój kanał na dwie części. E, mój główny kanał, który teraz oglądacie, kanał Daliggowski, po prostu będzie służył do Team Fortressa dwa i jakichś innych większych filmów, które chciałbym, żeby obejrzała moja cała widownia, że tak powiem. I założyłem jeszcze kanał Daliggowski Plus, na którym będą się pojawiać filmiki z innych gier. Po prostu na tamtym kanale, na Daliggowski Plus, będą się pojawiać filmy, które znacie po prostu z innych gier, ale na innym kanale. Robię to dlatego, że po prostu no tak postanowiłem, zastanawiałem się nad tym. Wydaje mi się, że to może być bardzo zdrowe dla rozwoju mojego kanału, ponieważ ja zauważyłem w statystykach, patrząc sobie na to, jak inne filmy moje po prostu sobie radzą w porównaniu do T F-a, no to generalnie, no zdradzę wam sekrety, ja nie żartuję, jak ja mówię, że mój kanał jest niewolnikiem T F-a, bo jest. Dosłownie statystyki to mówią i nawet krzyczą. Nie wiem dlaczego, tak po prostu jest. I skąd ja to wiem? Po pierwsze, moje inne filmy w tym samym formacie, co Team Fortress dwa, po prostu sobie nie radzą, ponieważ moja widownia oczekuje T F-a. Jak oni nie widzą T F-a, to w to nie klikają. YouTube to zauważył I po prostu przestał polecać filmiki z innych gier do moich wi- dla moich widzów. O, zrobiłem achievementa, dobra. Czyli generalnie jeśli wrzucę jakiś filmik, powiedzmy, nie wiem, z Battlefielda, to widz mojego kanału, co subskrybuje dla T F a i tylko to ogląda na moim kanale, nie otrzyma e, po prostu gdzieś tam na stronie głównej e, tego filmu. Czy nawet w proponowanej. A jak otrzyma, to, to może raz. Generalnie ja to tak, ja na to tak patrzę, jestem przekonany, że to tak działa, ponieważ obserwuję sobie te swoje statystyki, e, analizuję, jak inne filmy sobie radzą i po prostu zauważyłem, że tak jest. Co ja też zauważyłem? E, jak ja na mój główny kanał wrzucę trzy filmiki z Team Fortressa pod rząd, będą miały spoczko wyniki i potem czwarty filmik wrzucę na przykład z innej gry typu na przykład, nie wiem, powiedzmy Simsy, tak? Jakiś, nie wiem, no Simsy, randomowo rzucam po prostu, tak? Oczywiście te Simsy nie będą miały takiego samego wyniku co Team Fortress, ale potem, jak po tych Simsach piąty filmik wrzucę i to będzie Team Fortress, to ten filmik z T F A będzie miał o wiele, wiele, wiele gorsze wyniki z jakiegoś powodu. <laughs> I ja nie wiem, dlaczego tak jest. To się powtarza. Ja nie mówię tego znikąd, ja dosłownie po prostu śledzę po prostu, jak to wygląda, bo jestem mega ciekawy po prostu, interesuję się tym całym algorytmem, chcę go zrozumieć jakoś, ale po prostu zauważyłem, że tak jest, więc do, doszedłem do wniosku, normalnego chyba, każdy by do tego doszedł, jakby widział te wszystkie statystyki, te wszystkie, te wszystkie liczby, doszedłby do wniosku, że ewidentnie filmy z innych gier ranią mój kanał z jakiegoś powodu. Tak to wygląda, nie jestem w stanie wytłumaczyć dlaczego, ale przez to, co ja po prostu zaobserwowałem, no tak to niestety wygląda. I dlatego stworzyłem ten mój drugi kanał, żeby na spokojnie, żebym na spokojnie mógł wrzucać sobie filmiki z innych gier bez tej myśli z tyłu głowy, że wrzucając ten film ranię swój kanał i generalnie zasięgi na jakiś następny tydzień. Także no, trochę się rozgadałem, ale po prostu chciałem wytłumaczyć to i ten, i ten tok myślenia mój. Mam nadzieję, że jest do zrozumienia. I pewnie, nie wiem, ktoś sobie pewnie pomyśli, o, Daliggowski ewidentnie tylko patrzy na te całe liczby, dlatego to zrobił. Ja nie tylko patrzę na to, ja po prostu chcę się dobrze bawić, chcę, żeby mój kanał dalej się rozwijał. To jest dosłownie, przynajmniej z mojego punktu widzenia, to co ja zrobiłem jest mądrą decyzją biznesową, <laughs> bo jak widzę, że zwykłe filmy z innych gier ranią mój kanał i zasięgi na następne kilka dni, no to każdy normalny człowiek chyba by tutaj zauważył ten, ten pattern, tak, ten wzór.
Jak ja mam trafić gościa, co ma ping dwieście? Ile on ma pingu? osiemnaście. Coś tu nie gra, on chyba czegoś używa. <laughs> Jak go tak zacina i ma dziewiętnaście pingu, to coś jest nie tak. Ale po prostu, no, każdy zdrowy twórca, który chce się rozwijać, na pewno zrobiłby podobnie do mnie. Więc no, jeśli jesteście w ogóle ciekawi, co, jakie ja filmy robię z innych gier, wyobraźcie sobie filmik z Team Fortressa, taki jaki teraz oglądacie, ale z Call of Duty albo z B F A. Dosłownie ten sam format, który znacie, <laughs> ale z innej gry. Czasami oczywiście pojawi się na przykład jakiś filmik z Army, z operacji i tak dalej, ale no tak jak mówiłem, podzieliłem kanał na dwa. Na moim głównym kanale będzie to, na co czekacie, to po co subskrybujecie, a na drugim kanale będzie cała reszta, czyli po prostu będę sobie eksperymentował, wrzucał filmiki sobie na luzie, takie jak z Team Fortressa, tylko że z innych gier, więc jeśli chcesz pooglądać więcej mnie, no to <laughs> zapraszam na drugi kanał. E, obiecuję, że e, w następnym odcinku się nie rozgadam na temat tego mojego drugiego kanału. Jak na razie to będzie tyle. <laughs> Ale wydaje mi się, że ta zmiana, te, ten podział kanału na dwa tak naprawdę benefituje obie strony. To jest plus dla, w sumie trzy strony. To jest duży plus dla mnie, bo dalej będę mógł się rozwijać jako twórca na kanale. Nie twórca na kanale, twórca na YouTubie, bo od jakiegoś czasu mój kanał po prostu jest w takiej stagnacji, przez to, że czasami po prostu wrzucałem sobie filmik z innej gry i potem zasięgi mi spadały na następny tydzień, bo po prostu wrzuciłem B F A sześć na kanał albo coś takiego. Naprawdę tragedia. Według YouTube'a to jest grzech śmiertelny. Czekaj, chwila przerwy, bo zrobiłem pierwszy kontrakt. Chwila, chwila, chwila przerwy. To jest prawdopodobnie jedyna dynia, którą otworzę w tym roku, więc mam nadzieję, że coś śmiesznego wyleci. Co to jest? A, to jest do tego seta muchy. Ja nie wiem, czy ja nawet mam rej muchy. Mam rej muchy. Czy to jest cały set muchy? Nie, potrzebuję jeszcze chodaki. Nie wiem, mucha fajna, ale ja wolę tego robocika. Głównie przez to, że on trochę wygląda jak moje logo. Ale no, tak jak mówiłem, ta moja zmiana chyba każdego ucieszy. Bo ucieszy mnie, bo dalej mogę się rozwijać i nie będę już czuł się po prostu, i już się nie czuję tak naprawdę, uwięziony na tym moim kanale, bo ja lubię wstawiać T F a, ja nie będę, nie, nie, ja tutaj jestem mega szczery z wami, zawsze jestem szczery i to jest jedna z moich wad i zalet mojego charakteru, ja jestem szczery. Czasami zbyt szczery, ale no, ja już się nie czuję po prostu uwięziony na tym kanale i tak jak mówiłem, ja lubię wstawiać T F a, po prostu czasem robię sobie dłuższe lub krótsze przerwy, no bo to trochę normalne jest. Tym bardziej, że no ja gram w tą grę od dwa tysiące dwunastego, ta gra ma prawo mi się nudzić, tak? Po tylu godzinach, po tylu latach grania, Ta gra ma prawo mi się nudzić, no. Czemu nikt nie gra Scream Fortress, ty co jest? Ty, ja ostatnio też jak nagrywałem filmik, to tak spojrzałem sobie na tego Scream Fortressa i nikt go nie gra. Ja nie wiem, czy to jest przez to, że to jest praktycznie ostatni dzień Scream Fortressa. Jestem ciekaw, czy znajdę tutaj mecz, bo ja bym chciał ten drugi kontrakt zrobić, to może otworzymy jeszcze paczkę dzisiaj. Ja nie wiem, czy znajdziemy mecz, nikt dosłownie nie gra. Ale dobra, ja mam dzisiaj A D H D, nie? Ja chciałem coś powiedzieć i znowu się rozkojarzyłem. Ja wychodzę na plus z tej zmiany. Widzowie T F A wychodzą na plus, bo teraz na kanale, gdzie miał się pojawiać T F dwa i oczekują T F A, będzie T F dwa, a widzowie, którzy chcą u mnie jeszcze coś dodatkowego obejrzeć, mogą wejść na mój drugi kanał. I jest szansa, że ten drugi kanał e, też przyciągnie nowych ludzi, totalnie nowych, więc wszyscy wychodzą z tego na plus. Mam nadzieję, że <coughs> nikt nie jest jakoś, nie wiem, zniesmaczony tą zmianą czy coś. Ale te wąsy fajnie wyglądają. Mnie wkurza, że ja w prawdziwym życiu nie, nie, nic mi nie rośnie na twarzy. Znaczy rośnie, ale to tak wygląda, nie chcecie wiedzieć. Ja na siłę już po prostu, nie wiem, próbuję i próbuję, ale mi to nie wychodzi. To tylko rośnie w jednym miejscu, to ja wam kursorem pokażę. Mi dosłownie rośnie neckbeard. Ja nienawidzę tego, to paskudnie wygląda. Mi rośnie tu wszystko, tak jak kursorem ten, tu wszystko mi rośnie, całkiem okej, w miarę, ale tu nic. Tu kompletnie nic. A jak już, to jakieś <laughs> pojedyncze jakieś nitki dłuższe lub krótsze. Fatalnie to wygląda, nie? Jestem wkurzony, bo ja zawsze mi się marzyła taka długa broda. O kurde, znalazłem mecz. Zgaduję, że będę tam tylko ja, jakiś gościu z, z Zimbabwe i to wszystko. <laughs> Nikt nie gra dosłownie Scream Fortress z jakiegoś powodu. No mówiłem, będę ja plus jacyś ludzie z Zimbabwe. Nie pudłując ani razu zabij trzech przeciwników za pomocą karabinu snajperskiego. Mogę to zrobić, to nie powinno być mega trudne. Bez pudła, bez pudła, bez pudła. Bum. O! Poczekaj, bez pudła, cały czas bez pudła. Teoretycznie bez pudła, nie? Co to są za ludzie? Kto teraz gra? Dosłownie nie, nie, matchmaking nie potrafi zapełnić meczu, bo dosłownie nikt nie wyszukuje Scream Fortressowych map, nieważne jakich. Wszystkie są na najmniejszym pasku możliwym chyba. Co tutaj się dzieje? Ała. Ja nie mogę. Ja, ja nie wiem, czy jest sens nawet tutaj grać. Ja to pierdzielę. Idę na zwykłe mapy. Ja nie... Na, na Scream Fortress teraz są same spoceńce. Ja nie wiem, czy mi się tak tylko wydaje, ale zauważyłem, że poziom graczy, poziom skilla graczy w T F-ie naprawdę się podniósł od ostatniego czasu, jak regularnie grałem. Wydaje mi się, że gracze lepiej grają. Ja nie wiem, co ja zrobiłem. Okej, według gry to było trzecie zabójstwo bez pudła, jak ja dosłownie przed chwilą się zrespiłem. Okej, zrobiłem to osiągnięcie przez przypadek. Jest jedno osiągnięcie, aby przejąć tajne materiały jako snajper, więc e, zrobimy to. To chyba będzie ostatnie osiągnięcie i no, zobaczymy. Z- Zależy, ile mi to zajmie. Ja odczuwam tutaj e, dużo spoceńców na tym serwerze, więc ja nie wiem, czy mi się uda przejąć ten intel. I oni mają cztery osoby, co mają po sto pingu i dwie, co mają po siedemdziesiąt. Pozdrawiam.
Ja nie przejdę. Ja górą nie przejdę, za dużo snajperów tam jest, muszę iść dołem. Nie ma szans, że ja przejdę, jak tam czternaście snajperów jest na balkonie. Teraz pytanie, czy ktoś mnie będzie gonił. Nie, ty gnoju wredny. Proszę zgiń. Jezu, ja mam nadzieję, że ty zginiesz. To jest za dźwięk, który ja słyszę, jakieś szuranie dziwne, jakby... Jakby wózek jechał, nie? Taki dźwięk jest dziwny. No i gnojek sobie przejął, a to mógł, to mógł być mój intel. I teraz kolejne działka tutaj będą. O Jezus. No oni wszyscy tam z tyłu siedzą, na tym kwadracie śmierdzącym. Łap szczyny. Lol. Dobra, proszę, żeby to się udało.
We have taken the enemy intelligence.
Unga bunga, unga bunga, unga bunga, unga bunga. Tędy, tędy? Tędy spróbuję. Od razu do dziury. Mam nadzieję, że działka tam nie będzie. Słyszę działko. O, help me! Eskortujcie mnie, proszę. Mam tajne materiały. Posiadam ściśle tajne materiały wywiadowcze drużyny przeciwnej. Znowu słyszę ten szum, o co chodzi? What's wrong with homosexuals? <coughs> Ja już mam dość T F a na dziś. E, mega wielkie dzięki za oglądanie. E, się trochę dzisiaj rozgadałem. Mam nadzieję, że nie, nie zanudziłem was na śmierć moim biadoleniem, ale no generalnie o to tutaj chodzi. Tak, tak wyglądają te filmy. Tak wyglądały cztery lata temu i tak będą wyglądać dzisiaj. Ja po prostu lubię takie filmy nagrywać. Jak coś się nie podoba, to proszę wyjść. Tam są drzwi. <laughs> Nie no, zostań, błagam. Ja coś czuję, widzowie, że właśnie się zaczął nowy rozdział e, naszej przygody na YouTube.